Mi w plecy się. Nie, dobrze, no dobra, okej.
Jakby coś, to kieruj się na trawę.
Jakby coś to spierdalajcie, kurwa.
Nie, w ogóle my zejdźmy z pasa, bo on jak ten, to on też będzie, jak będzie chciał lądować, to on musi i tak przejść tutaj.
O, kurwa, mać, ale zawiało.
No mówiłem, że wychylenia są wariackie, uważaj. Gaz, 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 gaz! Gaz i siadaj! Maciek, zawracaj i siadaj.
Dobra, tylko wiesz.
Wiem, uważaj.
No, niewyważony?
No właśnie.
Na dupę go ciągnie. Dobra, obojętnie jak byle byś tylko usiadł. Nie ściągaj mu gazu. Dobra, jeszcze jedno kółko na niższej wysokości. Ciągnij, ciągnij.
Mi się zdaje, że... Cholera jasna.
Spokojnie. Zawracaj. O kurwa.
O!
Będzie dzwon.
Nie dałem rady.
Wiem, widziałem.
No tak, wybudował się całkowicie.
Auć.
No to już nie ma modelu.
No co ty? Prawie nic mu się nie stało.
O kurde.
Wyłącz go. To jest najważniejsze. Stary, prawie nic mu się nie stało.
Nie no coś ty, model jest do wyrzucenia na
Co to powiadasz, chłopie?
Ty, co ty gadasz?
Popatrzcie.
A widziałeś mój? Mój przynieśliśmy w strzępach.
Przecież laminat się normalnie w tym.
Ale popatrz, nie odbudujesz tego, bo <coughs> nie masz bazy. Patrz,
Jak nie masz?
Jakiej bazy?
skrzydła wasz... Kurka, szkoda, bo się tylko...
Przecież to jest właśnie baza, co jest w tym miejscu.
No, nie ruszaj teraz. Wszystko jest okej.
Jest laser, na laserze wytniesz wszystko.
No pewnie.
Dobra chłopaki, no w końcu, wiecie.
O, tutaj zajebę.
No dokładnie. Wiecie, no to musiał być ten pierwszy raz.
No musiał być.
Szkoda, bo wiesz, to wszystko... No, wiecie. Nie, jego już dam, że tak powiem...
Markowi. Będziesz latał.
Nie, ja już z niego nic nie będzie. Ja go nie jestem w stanie już... Tu się urwało.
Dasz Markowi, dlatego nie ty będziesz robił, tylko Marek.
To też się urwało.
Mówię ci, daj Markowi.
Ster się nawet urwał.
Ty widziałeś jak S-Bacha rozwaliłem?
Kur...
Już tam nie było przodu. Zapytaj się Marka.
Dobra, chłopaki. Nie jest źle. Ty, ale na pełnym gazie.
Z kołpaka coś zostało?
<laughs> Ja pierniczę.
Kołpaka nic. Wbił się w ziemię elegancko.
O kurna.
To trzeba pozbierać.
Tak, ja mam części. Zobacz to jeszcze pod nim, podnieś go.